Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Urban, a to jest kolejny odcinek z typowej polskiej wsi V trzy kropka jeden z Jarkiem,
Dzień dobry.
który gdzieś tam sobie w polu pracuje, ale dobra. W dzisiejszym odcinku sobie będziemy rozlewać gnojowice po kukurydzy, także i sobie może trochę zaoramy. Także nie ma co obijać bawełnę, sobie po prostu wsiadamy do Zetora, lecimy.
Na pełnej.
Tak, najpierw musimy napełnić. Także no...
Wiesz, że moja Valtra daje sobie rady z kultywatorem?
Przerywacie. Co?
A teraz?
No mów co.
Valtra nie daje sobie rady z tym kultywatorem.
Aha. To, to niezły zakup, gościu.
Nosi ją.
Jaki żeś... Nie wyzywasz, że zły zakup zrobiłem? Nie no. A, sa, a sam nie może ciągnąć. Swoim traktorem.
Nie, ciągnąć ciągnę, tylko ją nosi. Wina obciążnika, za lekki.
A. Myślałem, że ciągnąć nie możesz.
Nie, nie, za lekki nosi ją za
Nosi, o ja, że ciągnąć nie możesz. Dobra. Rozlewamy sobie. Drzwi zaraz otworzy. Gruntu. Mamy. Ogólnie pryzmę przykryłem już. Dosyć taka jest w miarę. Później wam jeszcze pokażę. Ale rozlejemy sobie na to pole najpierw.
Mhm.
Kurde.
A ja po tych nieużytkach tu robię, wiesz.
Mhm. To nieźle robisz.
Bez kitu. Czy to błoto rozciągnął?
No, w następnym odcinku też polecimy z tymi kopaniem tych ziemniaków, bo liczyłem, że wyjdzie to to właśnie taka zbie... ta maszyna do zbierania tych ziemniaków z ziemi, ale nie ma co czekać. Nie ma to nie ma niestety. Pozbieramy turem. Także no... musimy sobie poradzić.
Kogoś się tam weźmie.
Oczywiście.
Kogoś się weźmie do zbierania najwyżej.
Mariana.
No, tam spod sklepu. Mariana się weźmie. On tam zawsze dobry do pomocy był, to pewnie i, ta, i teraz przyjdzie. To dobry, to dobry chłopak jest. Także zawsze.
Tak, tak.
Kurde, jeszcze mi nie starczy, nie?
Tym będziesz miał trochę obornika albo będziesz miał trochę gnojowicy.
No, może będę miał.
Bo ja bym chciał po burakach, wiesz.
Po czym? Co?
Po burakach.
Aha.
No bo ma przyjechać ten. Z centrali taki sprzęt amerykański, wiesz. Co ci mówił? Ten cud technologiczny.
Aha. To będę miał. W ogóle mikrofon już zamówiłem, także... No na razie jeszcze musicie przeboleć ten. Choć nie wiadomo, czy tamten będzie lepszy, ale coś mi... Cicho bądź, przecież żarcie w korytach masz, zdzieraj tą trawę, a nie wiem, ty drzesz mordę.
No mi się wydaje, że wiesz, lepszy. <laughs>
No bo drze mi się, ale tu się jeszcze nie pozbierałem tego obornika za tą... Za tą płytą. O, tak właśnie wygląda pryzma. Taka mała, w miarę wyszła. Ugniataliśmy ją dosyć na, na dwa traktory później poza odcinkiem, także...
Tak, tak. Ciekawa akcja.
Także zmalała. Tutaj sobie dolejemy, bo mi nie starczyło. Dobra. Lecimy teraz na drugie pole. U mnie tutaj sobie gdzieś rzepak chcę zasiać, ale nie wiem gdzie właśnie. Już pra praktycznie już rzepak powinien być zasiany. Chociaż nie no. W sumie no, kurde. Tak trochę dziwnie gramy, ale... Dobra, mniejsza z tym, to jest gra.
Masz późną odmianę hybrydową rzepoku.
Jak ja pyrki będę wybierał, jak ty, jak ty już te <laughs> buraki wykopiesz.
A co się pierwszy kopie?
Znaczy zależy, kiedy kopiesz buraki, nie? My tam zawsze buraki koło listopada kopiemy, nie?
Mhm.
Tak dziesiątego listopada.
No to zamówienie z centrali przyszło, że szybciej trzeba.
Chociaż w, ty, w tym, w tym roku późno kopaliśmy, bo masakra była. Także gdzieś chyba koło dwudziestego nawet. Bo było tak mokro, że w dwa traktory nie szło uciągnąć kombajnu. Także no, to było bez sensu po prostu. I dwa tygodnie było przystoju.
No bo wy macie tego Neptuna, z Neptunem kopiecie, nie?
No. No bo my liście chcemy, nie?
Mhm.
Chociaż od cholera też możesz mieć, ale to, to liście jest takie... Bo nie chcą za bardzo jeść tego liścia, tylko... To jest takie, wiesz, bez, bez głębów, bez niczego, takie jałowe jakby.
Takie przy... prze... ten.
Przemielone, o. No.
Tak, o, to co musiałem powiedzieć.
I wtedy jest takie ukiszone mocno coś, nie? Nie wiem, może u innych jedzą, ale u nas jakoś tak nie za bardzo mi to smakuje. Tam braliśmy kiedyś chyba z pięciu hektarów liście od kogoś. Tam, znaczy od, od, nie od kogoś, bo od sąsiada. Kurde. Jeszcze przykład. No fuck, serio, jest starczyło mi. Dobra, robię to. Później sobie zawiozę. Czy dowiozę to?
Ja mam jakiś problem z Waltrą, bo mi error tu wyskoczył, ale już ogarnięty.
<laughs>
Komputer się zbudował.
To nieźle.
No bywa, no nawet najlepsze sprzęty.
No. Dobra. Bierzemy teraz New Hollanda i zaczniemy orać. A co?
I co można powiedzieć, że zbliżamy się powoli do końca pierwszego sezonu, nie?
No już praktycznie... Łe. O kurwa, <laughs> ja cię co ja teraz zwaliłem. Eee, już praktycznie jest nowy sezon zaraz po siewach. Znaczy jak zaczniemy siewy, to już będzie nowy sezon. Zostawimy sobie tutaj.
Hmm? Czekaj, tutaj ważnego informację dostałem.
Dobra, lecimy. Zawaramy chociaż sobie trochę tego pola. Widzisz buzię w tym tęczu?
Widzę.
A, widzisz. A ja nie widzę. Nie widzę. Bo tęczy nie ma.
I co jest? To...
<laughs> Uciągnąć nie może. Co za Janusz. To nieźle.
Nie trzyma. A, bo się wdzieliłem w znak.
<laughs> Nie wierzę.
Dobra. Nie, bo ja mam lag, no wiesz?
Net mi muli.
Tak. No, a ja tak wiesz, staram się ogarnąć to, żeby nic nie, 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 się nie wpieprzyć.
Jak ja za szybko jadę.
Hmm.
Jak ja piętnaście na godzinę jechałem. Widzę buzię w tym tęczu.
<laughs> Widzę buzię w tym tęczu.
Nie no, New Holland z pługiem idzie idealo. Tu siewnik jest zbugowany. Znaczy nie zbugowany, tylko źle pospawany. Także siewnik będę miał wymieniany.
No cóż.
Załatwiłem to z nimi. I jeszcze najprawdopodobniej dorzucam jakiś taki agregacik mały. W ramach rekompensaty, bo mieli mi tak dopasować, żeby New Holland ciągnął. Miałem taki układ z nimi. A niestety oni trochę nawet tego nie sprawdzili. Także następny nabytek, jak będę brał kiedyś coś jakoś, to będę...
No cóż.
Będą właśnie testy, a testy najpierw będę brał, bo... Bo po prostu jeszcze trochę by mnie zrobili w konia, bo nie chcieli przy, przyjąć reklamacji za pierwszym razem. O, to by była lipa, bym utopił trochę hajsów, no.
Hmm.
Także ja im oddam siewnik, ale kasy już nie, nie dostałem z powrotem, tylko po prostu wymieniam i na inny, jaki będę chciał. I jeszcze powiedzieli, że dorzucą mi taki agregacik. Jakby to gruber agregat. Także będzie spoczko.
Mam lagi, dlatego nic nie robię.
Co masz?
Lagi.
Przerywa ci też w ogóle.
Człowieku. Halo, halo?
No jest dobrze. Kurde, nie. Co mi się dzieje?
Jak ci się robi tym, tym pługiem?
Zarobi się ty. Jak on, jak on to ciągnie jak masakra. Dobry. Dobry New Holland.
Cud.
Jak ja całe pole zrobię. Ja jeszcze nie widziałem, żeby on tak ciągnął.
Hmm.
Ale serio. Niby pług taki duży, dosyć solidny. A ciągnie, kurde. Skuba. Jezu. Kurde, bijaki robię, że...
Kurde no, dziwne to jest.
Czemu? Co, ja i kiedy?
Jaki ja mam ping szalony.
Nie wiem, co jest ostatnio. Zima, warunki. <laughs>
Masakra, jak ja mam trzydzieści pingu, nie?
Oh, fuck. Dobra, to są, nagramy bolusiowo, także spodziewajcie się znowuż bolusiowa przy zarobistej serii. Uwielbianej przez nas.
Kończymy siewy w końcu.
No, kończymy się wy. Później polecam tylko nawozy. Czy jakiś tam odcineczek zrobię taki poboczny. No, no, no.
Znaczy nie, siewy, czy robimy się na kosy, stary?
Aha, no fakt, kurde. Jak ja, że myślałem, że od razu żniwa będą. Jak ja, ja...
A już, już.
Przerywa cię.
Halo.
Nic nie mów przez chwilę. Dobra, teraz coś powiedz.
Halo, halo, dzień dobry.
No jest dobrze, nie wiem, co się dzieje. Niby jest wszystko...
Jak ja mówię ci, mam dwieście pingu.
<laughs> A u mnie wszystko okej. Okay. Jestem ciekawy tego mikrofonu, się doczekać nie mogę, ty. Przynajmniej mam jakieś oczekiwania na ten tydzień, a nie, że... Tak to się tylko przychodzi, odchodzi ten tydzień.
Mhm. Ale będziesz musiał wygospodarować sporo, znaczy trochę miejsca w domu, przy biurku.
Jak ja mam mie- miejsce mam. Tylko musiałem jakoś, nie wiem, coś zrobić.
No to tak.
Jakąś przeduszkę, bo ja mam... Yy, kurde, jak to? Kierownicę, nie? Nie wiem, jakoś to muszę rozkminić, tak?
Ale chodzi ci o wpięcie karty dźwiękowej?
Nie, po prostu żeby statyw mi dosięgał yy, dalej niż kierownica, o. Coś jakoś to muszę...
Wiesz, jaki długi to kabel? pięćdziesiąt.
Bo wiem, że jest dwa i pół metra kabla.
To wiesz.
Jest dwa i pół metra kabla, nie chodzi o kabel. Kabel ten nawet sobie zwinę w kółko, bo pewnie i tak za długi będzie, także spoczko.
Mhm.
Opaskami sobie zepnę i będzie sobie leżał gdzieś tam na dole. Chodzi o to, żeby mi y, ten statywik jakoś, bo muszę tak ustawić, żeby mi dosięgał dalej niż kierownica, nie?
Nie wiem, chyba że będzie słychać mocno kierownicę, to po prostu przestanę grać na kierownicy i tyle. To szkoda by było, ale... Kurde. Bo nie ukrywam, że na kierownicy gra, gra mi się dość wygodnie.
Nie powinno ci tam większego, większego problemu to sprawić.
Bo co, jak ten mi tak mocno nie ściąga, to tamten by tak ściągał. Znaczy tak...
Niekoniecznie.
Nie wiem, mi się wydaje, że będzie tak samo jak wcześniej, tylko po prostu mój głos będzie po prostu lepszy. I tyle. Coś się wykmini, jakoś tutaj sobie ogarnę, także no, będzie.
Ustawimy.
Ustawimy go, tutaj sobie jeszcze może jakieś takie małe coś zrobię, żeby taką przyduszkę jakąś malutką. Jakoś tutaj muszę coś tu jakoś coś tak zrobić, żeby, żeby to dobrze było.
User joined your channel.
trzysta subów coś.
Znaczy z trzysta subów jest.
No,
trzysta,
No to to.
to, to jest ten.
tutaj jest trzysta. Tak, dobra. Jest, pisze UrBaN Games na awatarze, tak?
Mhm. Odcinek może będzie jutro.
Ty, patrz, jest Farming Simulator.
No widzisz?
Ty, kultywacja i siew.
A widzisz, nie kłamiemy.
Aha, widzisz?
Kiszonka z kukurydzy. Ty. Beka, nie?
Będziesz.
A to jest dwa tysiące siedemnaście, tak?
No.
Si.
Ty, a ja mam tutaj gościa, który gra w to.
A ty jesteś tutaj adminem? Czy czymś tam?
Tak, jestem administratorem tutaj.
O, proszę. Sympatycznie. Powiedz mi, przyjacielu drogi, jak już się spotykamy na tym jakże wspaniałym kanale, to e, jak uzy...
Ups. Ten.
Poczekajcie chwilę, poczekaj chwilę, rozmawiam. Tak? Moment.
Spoczko.
Spoczko?
Jest.
Także mamy wjazd na odcinek, także jest fajnie.
Wjazd na odcinek, tak. Słuchaj, powiedz mi, e, powiedz mi, jest, jest, jak można uzyskać tutaj, wiesz, swój kanał z tak zwanym hasłem czy jakimś...
<laughs> Właśnie.
A wystarczy wejść na prośbę o kanał lub po prostu poprosić administratora i on wtedy wam takowy założy.
Mhm, mhm.
A ty byś nam założył?
Czy ja mogę u ciebie tutaj oficjalnie poprosić, to muszę to przez powiedzmy stronę napisać.
Tak, możesz.
To ja bym tak oficjalnie chciał cię poprosić, ładnie, tak wiesz.
Ja też.
Kanał, tak?
Tak.
Jeszcze, jeszcze ci powiem, w której minucie będziesz na odcinku.
Znaczy w sumie to jeden, nie? Bo to chodzi o to.
No jeden, jeden właśnie, żeby wiesz. Nam nikt nie wbijał i w ogóle.
A który chce być channel adminem?
No.
Ja, nie wiem, ja mogę być.
Dobra. pięćdziesiąty siódmy kanał będzie.
Dobra.
Och.
Bo się akurat zwolnił.
To.
No spoko.
To tam wiesz, wszystkie...
Już.
You were moved. User joined your channel.
Dobra.
Ktoś wił, czy co? Czy Jarka wywaliło?
Nie, ja ci przyniosłem.
Aha. Spoczko.
Tylko gdzie jest ten twój kolega? Jak on się to było? Jaki on miał nick?
Yy, Ewa dwadzieścia cztery.
F O, F O, F O, jest. F O.
User was moved to your channel.
F O. To ty, to ty.
Tak, to ja, to ja.
Dobra.
Dobra, to są jakieś hasło czy coś, coś w tym stylu?
Tak, to oczywiście będziecie mogli tak, wszystko.
Mhm.
Yy, tak, dobra, czyli UrBaN ma być adminem. Dobra, spoko.
A widzisz, dzisiaj jednak szczęście się do nas uśmiechnęło.
No, uśmiechnęła się. Także.
I powiedz mi, tu są jakieś ograniczenia dotyczące ilości osób będących wcześniej na kanale, czy...
Nie, nie, może to mieć osób.
A, dobra, spoko.
No to fajne.
szesnaście.
I rozumiem, wszystko jest bezpłatne.
Tak, oczywiście.
Bo wiesz, pytam, bo, bo już różne sytuacje spotykałem, nie?
Your channel was edited.
Nie wiem, to jest bezpłatne. Płatne jest wtedy, kiedy dopiero możesz sobie kupić premium, znajduje się na samej górze, nie?
Mhm. Aha, rozumiem, o co ci chodzi.
To jest tylko takie ułatwienie, nie? Nawet możesz dostać Silver V I P za darmo, tylko że musi, trzeba spełniać wymagania. Kanał prywatny minimum czternaście dni musi być i minimum ośmiu członków na kanale musi być, nie?
Mhm. Mhm. Nie, to jeśli chodzi o Silver V I P, to myślę, że ilość członków to spokojnie byśmy ogarnęli, nie? UrBaN?
Channel group changed.
No, mogłoby być.
Tak, tak, tak mówiąc jakby wiesz, w sensie takim jakby się udało, ale to nic na siłę, nie? Spokój.
Na razie, na razie ważne, że mamy to, nie?
Dobra, UrBaN, włącz teraz okno C S A, T S A.
Wyszło mi z głowy, weź powiedz. O, no, od jakiego I P właśnie?
I P? Nie, zobaczymy. No, tam wiecie, można sobie kupić.
No bo na każdym I P jest inna administracja, nie? I są inne zasady.
Ja wyślę osobom, po... ja wyślę, które powinny mieć to i tyle.
Wachu, Alek, Anton, Serwatek, prezes. I w ogóle wszyscy, nie? Patrycja.
Znaczy, Patrycja i tak ma I P, nie?
No ma, ale hasło nie musisz jej powiedzieć.
Kamilowi wyślę.
O, no.
Bratu jej, nie?
No. Wiem, bo myślisz, że nie wiem o...
Bo my tutaj przysiadujemy, my tu wiesz, przysiadujemy sobie i gramy w WOTA, więc, więc są, są zrobione z...
On też w WOTA gra?
Tak.
Serio? Jaka ekipa w ogóle.
Lightwoodami.
Ogólnie dziwne jest to, że ludzie, którzy do nas bijali, pra-, praktycznie za każdym razem kojarzyli właśnie, yy, grę, na przykład grali w gry podobne do nas. Także nie wiem, czy to był Farming, czy W O T, czy właśnie, nie wiem, różne gry. Że mówili, że oni też grają w takie gry. Ostatnio właśnie był jakiś gościu i mówił, że o, Farming, ja też właśnie gram w Farminga, także no, spoko. Właśnie tutaj teraz admin mówi, że gra w W O T A. Znaczy zauważył, że yy, Jarek nagrywa inne gry.
Microphone muted.
Dobra, lecimy dalej. Jeszcze musieliśmy tam ogarnąć tego T S a. Dobra, lecimy sobie do końca i będziemy kończyć. Także byłoby to na tyle. Także zaoraliśmy sobie prawie do dwa pola, także było nieźle.
Ty, to ja wobec tego nie będę szukał sobie na razie tego swojego T S a.
Nie, nie szukaj snacz to na razie.
Bo ja chciałem właśnie, żebyśmy mogli mieć, wiesz, to, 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 to tutaj, to w takim wypadku bez sensu.
Dobra, Łuska. Także no, dzisiaj taka przygoda, mieliśmy wjazd, bardzo, bardzo przyjemny wjazd na T S a, także pozdrawiamy jeszcze raz tego admina, który właśnie nam dał kanał na T S ie.
Link do T S a w opisie.
Link, link do I P T S a macie w opisie.
Czy I P po T S a w opisie, o.
No I P, na, na którym jest po prostu fajny jest ten T S. Nasz oryginalny T S, na którym kiedyś, kiedyś gadaliśmy. Nie działa niestety. Musieliśmy się przejść na ten, tego T S a znalazłem w, w internecie, także no spoczko, taki na spontanie był znaleziony i... Dobra, Liska co? My jeszcze raz pozdrawiamy adminów, wszystkich.
Oczywiście.
I to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie suba, lajka, komentarz, wpadajcie do Jarka i trzymajcie się. Na razie, cześć.
Cześć!